Siemaneczko! Witamy w kolejnym odcinku serii z Jaśkiem.
Cześć.
W dzisiejszym odcinku będziemy sobie... Najpierw na początku odcinka zaprezentujemy nasz domek zrobiony niedawno.
Mój.
Taki mały w jaskini. Zrobiony przeze mnie Jaśka. To jest skin Jaśka. Prezentuję.
No, <clears throat> taki niezbyt duży tam.
No, mamy dwa wyjścia.
Potrzebne rzeczy są.
No to najpierw wam pokażę to od drugiej strony.
Te dwa wyjścia bardzo się przydają, bo jak coś ci stoi przed drzwiami, to wtedy wyjdziesz sobie drugim wyjściem i jego zabijesz, to wtedy jest o wiele łatwiej.
Drugimi i... Tak, no tak wygląda nasz dom od wyjścia ewakuacyjnego, frontowego.
Jest tu bardzo dużo kopalni, to nie trzeba pójść.
Sorry. O, no. No i wchodzimy. Najpierw zaprezentuję wszystkie kopalnie, a potem inne rzeczy. To jest pierwsza nasza kopalnia, koło schodów, praktycznie.
Coś tam prezentuję, ja jedzenie zrobię.
O, tutaj. Taka mała.
Czekaj, smażę to.
Kolejną kopalnią będzie w naszym domu tutaj. To miejsce. Duże takie, zaczęte przeze mnie. Jasiek.
Co? Gdzie jest podchodź? No tu.
Jasiek powiększył ją nieco. No i tak to wygląda.
No.
Tutaj można wszystko kopać, ile się chce. No i tak to wygląda. To były nasze kopalnie. A tutaj śpimy, tutaj mamy jakieś skrzynki z rzeczami, tutaj mamy craftinga, pochodnie, drzwi, okno i w sumie tyle. Dobra, co w dzisiejszym odcinku będziemy robić?
Będziemy się wyścigować łódkami.
Będziemy właśnie, zrobimy mały wyścig łódkami. Próbowaliśmy to już, trochę pobawiliśmy się tymi łódkami, ogarniamy, o co chodzi. Bo ciężko się steruje naprawdę na Androida łódkami. No, między odcinkiem graliśmy sobie trochę, wyścigowaliśmy się parę razy. Wygrałem parę razy też.
No.
Ja się coś tam zwyciężył też. No i na odcinku będziemy próbowali właśnie to samo zrobić. Mamy przygotowane już łódki. W rękach będziemy mieć tylko mieczyki, tak to wszystko, miecze wszystko odłożymy.
Ty masz łódkę?
I wędkę. Mam łódkę.
Masz przy sobie?
Tutaj wezmę sobie nowy mieczyk, bo tutaj mamy, o, mam nożyczki.
Ja mam, ja zrobiłem tam dwa, co możesz wziąć.
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, ja sobie wezmę. Ten, o.
No dobra, dobra, myślałem, że... Dobra. No i dobra. Tak to wyglądało.
Idziesz?
Idę. A ty masz zbroję, ej. A właśnie, chciałem sobie, mam sobie uzbroić zbroję.
Nie masz, nie masz zbroi. Nie masz tam jakieś tam spodnie tam są.
Mam spodnie. Górna część. Kapelusz.
Co jeszcze?
Będzie trzeba pozbierać żelaza i cobblestone'a. Bo cobblestone'a już prawie nie mamy.
Jak coś to zaenchantowanego, a zaenchantowane spodnie sobie weź.
Po co?
Są.
Jak ja mam spodnie z żelaza?
Dobra, chcesz, dobra. Ja ubrałem sobie tylko
Ty sobie. Ja mam hełm. Ja mam jeszcze hełm.
spodnie i... Kurde, łódkę tu postawiłem, chodź tu łódko. No nie, nie wchodź na skały. Kurde. Dobra. Idę. Chodź. No, już kontynuujemy. Mieliśmy lekkie problemy. No i dobra.
Dobra, to idziemy?
Tutaj mamy zrobiony bardzo mały tor. Po prostu tamtędy nie da się przepłynąć, ponieważ zastawiliśmy drogę. Będziemy się ścigować tam i z powrotem. Od tej wieży właśnie do tamtego wyznaczonego i z powrotem. Ja się jeszcze... O, to jest pająk, trzeba go zabić. Kontynuujemy. Zabij tego pająka.
No ty zabij go.
No ale czemu ja? Dobra, ale gdzie on jest w ogóle? Czekaj, zniszczę go. Dobra, zabiłem go. Jezu, jakie ty masz lagi, patrz! Patrzcie, co się dzieje teraz z minecrafta. Się po prostu pływa, a tutaj... A ty jesteś już tam.
Przecież mam łódkę.
Ej, chodź tu!
Zaraz, ja sobie do końca chcę dopłynąć.
Ścigamy się przecież. Ej, właśnie, pokażę wam od razu ten. Jak już siadłem, to już wam pokażę. Naszą trasę wyścigu.
Nie jest ona zbyt długa.
Zwyczajna.
Mała. Dość. Ale... Już wracam. Ty płyniesz? Cześć.
No bo ja chcę pokazać. Zderzyliśmy się i dotąd jest ten wyścig właśnie. Do tego momentu, zobaczcie tutaj. I tutaj nie można już przepłynąć. Nie ma szans. No to musimy się odwrócić i wrócić do tamtego miejsca. <clears throat> No to chodź. Ustaw się już na mecie, już wracam.
Idę. Czekaj, ja mam pomysł. A dobra, to potem. Gdzie jest to wieża? Tu jest dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
No, dobra, już dopływam. Ja już dopływam.
Ścigamy?
Kontynuujemy. Mieliśmy mały problem.
Którą stronę farmy?
Kontynuujemy. Mieliśmy lekki problem. No to chodź, ustawimy się na start i w tym miejscu chodź gdzieś.
Ej, czekaj, gdzie ty już? Gdzie ty już płyniesz?
Czekaj, ja się ustawię po szerokiej.
Ty się tam ustawia się ustawił.
Bo ja się lubię ustawiać po szerokiej. Czekaj, zmienię sobie właśnie kamerkę.
Ej, ty czekaj, bo to masz trochę lepiej.
O tak, ja na takiej kamerce, żeby było wszystkich widać. A mi wcale ta kamerka nie przeszkadza, więc...
Czekaj.
Ja nawet możesz też sobie tak ustawić, patrz.
Dobra.
Tak jest fajnie płynąć, zobacz sobie.
Dobra, czekaj.
Patrz, idealnie widać wszystko, patrz.
Dobra, czekaj.
No fajnie, dobra. No to jedziemy?
Czekaj.
Tak.
Też. Czekaj, bo daleko się ustawiłeś.
No to pod tym tutaj troszeczkę.
Dobra. 3, 2, 1, go.
2, 1, go!
Zaczęli.
Co ty zrobisz?
Ej, weź Jasiek, bo mnie wywaliłeś. Okay.
<laughs>
Ej, nie, jak to jest możliwe? Ty, ja nie mogę wypchać cię.
Jakie ty masz lagi! Jakie patrzyłem. I kurde.
<laughs> Za chwilę wygram.
Ej, czekaj, co
Ty wygrywałeś, ej.
Ty mi drogę zablokowałeś.
To, na pewno. Wszystko dozwolone. Czyżbym zwyciężył? Po tak fatalnym początku i tak dużej przewadze. <laughs> Przegrałeś! Oj, Jasiek.
<laughs> Ja już zutki. Ja czepię tam.
Dobra, już wypłynąłem.
No ja na sprincie biegnę.
Ej, grajmy na takiej kamerce, będzie śmiesznie będzie.
Dobra, czekaj.
Mhm. Patrz, jak wygląda na tej kamerce.
Ale głupio się bije wtedy. Czepło ci. I na takiej kamerce się głupio bije.
Ej no, przełączamy się, dobra. Dobra, ej no weź mnie nie bij.
No, na tej się owiele.
Dobra, to ja wygrałem. No i chcieliśmy jeszcze zrobić naszą walkę.
Dobra.
Własną.
Tylko zrobimy odcinek.
No, my kontynuujemy.
Znowu.
Dobra, no i my, jak mówiliśmy, będziemy walczyć sobie samymi mieczami, bez niczego, bez zbroi, bez niczego. Ogólnie. No, kontynuujemy. Dobra, i tak.
Czekaj, to jest
To jest nasz ring taki. To tylko jest zagrodzone, żeby było wiele, żeby nie uciekać, nie?
Dokąd? Dokąd walczyć? Jesteś dobra.
Tutaj mamy taki zrobiony, mamy z ziemi.
Dobra. Dobra, to chodź.
No i chodź, dobra, uwaga. Za chwilę zaczniemy.
Do narożniku chodź.
Dobra, ja mam ten narożnik, to tam.
To sobie tutaj. Dobra.
Gdzie ty jesteś? Widać? Widać mnie?
No, dobra.
Dobra. 3, 2, 1, start.
3, 2, 1.
Pierwszy raz robimy taką walkę. Na się przymierzamy się jak Rocky Balboa. No i ruszyli! Ruszyli do ataku od razu z wielkim entuzjazmem. Walczą o wszystko. I do narożnika i wygrywa Filip pierwszą rundę po nokaucie.
To jest najpierw pierwsza runda.
Ja tu już... Ej, czekaj, bo ja nie mam pełnego życia. A muszę mieć pełne życie. Po każdej rundzie będziemy iść do tego, bo kto zginie, ten będzie miał pierwsze życie, jak się zrespawni, a druga osoba nie będzie miała pełnego życia. Więc ja sobie zjem steka. Albo coś innego, jak coś jest w ogóle. Nic nie ma. Czyli w sumie
Nic.
jestem pod kątem złego czegoś, ale dobra.
<laughs> Dobra. Ej, czekaj, ty mi wziąłeś mój miecz?
O ja cię, jeszcze wziąłem ten hungry.
Ej, ty mi wziąłeś miecz?
Nie.
To czemu ja go nie mam? Dobra, zrobię to nowy. Chodźmy. Gramy do trzech rund? Tak, do trzech.
Trzy rundy zrobimy.
Dobra, szybko.
Masz tu mieczek ci wystawiłem, bo ci zrobiłem już.
Dobra, dzięki. To, dobra, chodź.
Czekaj, bo ja tracę życie, ja nie mam w ogóle pełnego życia. Daj mi coś do jedzenia. Kurde, idę zabić kurę.
To idź zabij. Dwie se zabij i ugotuj szybko. No i się...
Przygotuj mi już tam drewno.
Nie! Węgiel!
Znaczy węgiel. Kontynuujemy, już mam jedzenie. Dobra. Chodź. W górnym czy dolnym?
Górny. Szybko. Szybko dawaj.
Nie ma tu węgla. Tutaj. Dolnym.
No to w dolnym może. Może w dolnym.
Dobra, trzy chickeny sobie gotuję na szybko.
Szybko to jak bierzesz za każdym razem. To jeden ci chyba starczy.
Nie, ja mam prawie na pół. Weź się stąd odsuń!
No czemu mnie czepiesz?
Weź się odsuń, ja tu biorę kurczaki.
Co? Mi się życie ładuje.
No, mam już jedzenie. No jem, szybko, dawaj.
Szybko. To dwie rundy zróbmy nawet.
Mój mieczyk jest pełno naładowany. Tak, no to jeszcze dwie zrobimy. No jesteśmy. O, czekaj, odłożę to jedzenie. Albo weźmy ze sobą to jedzenie.
Dobra, to daj mi też. Ile masz?
Daj mi ci trzy te.
To szybko.
Masz.
Ale ty masz ugotowane czy nie?
Albo czekaj, jak zjem, to ci dam też. Chodź, szybko robimy tą rundę. Mamy 11 minut.
Dobra, to szybko. To nie dawaj już tego jedzenia.
Idę do narożnika.
Ja też idę i zaczynamy.
Dobra. 3, 2, 1, start.
O, widzę swój mieczyk. Jeden. Tak.
Idziemy. Pierwszą rundę ja wygrałem. Ewidentnie na knockout, ale drugą może. To ruszyli jak Rocky Balboa po XX wieku.
Ej, stop!
Start.
Ja mam laga. Ja miałem laga. Ja miałem laga.
A się napierniczają i znowu Jasiek przegrywa tę bitwę. Ja mam jedno serduszko.
Ale jak ty co mogłeś ten... Jak ja mogłem to? Dobra, ja idę szybko po ten miecz. Ja mam całe HP. Dobra, trudno.
Kurde, ja nie mogę jeść, ej.
Czemu?
Ja nie mam w ogóle HP prawie.
To trudno.
<coughs> Trudno to jest trudno. Szkoda, ja muszę wyczekać.
To się będziesz odsuwał.
Aż mi się ładuje. Musi mi się naładować. Będę tak chodził dookoła, dopóki mi się nie naładuje. Albo zabij mnie, dobra.
Czekaj, nie, no to walczmy.
Zabij mnie.
No weź ten miecz.
Zabij mnie.
Weź ten miecz.
Ale zabij mnie, bo ja nie mam życia. No, o, dobra, fajnie. I już mam pełne życie, idę po to.
Ja ci mieczyk tutaj tylko zostawiłem.
No i dobrze.
Czekaj, tak? Tak.
Nic innego mi nie potrzebne. Jak teraz wygrasz?
Szybko bierz to i
Szybko, jak teraz ja wygram, to wygrałem, a jak ty wygrasz, to będziemy musieli iść dodatkową rundę.
dokończyć, ale to w następnym odcinku.
To w następnym odcinku dokończymy.
Szybko bierz mieczyk.
Ciemno się zrobiło. Kurde, nic nie widać praktycznie.
Dobra.
Dobra.
Masz już mieczyk?
Mam mieczyk. Mam mieczyk. 3, 2, start. Poszli.
Ej, co to jest?
Wygrałem. 3-0 ewidentnie na punkty, nie no, na punkty, na nokauty. Wszystkie rundy.
Dobra, dobra, no to
No to chodźmy do domu teraz.
ja już jestem.
Chodźmy do domu.
Ja już jestem, to chodź tu szybko. No i to by było na tyle w tym odcinku.
No, to by było na tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subujcie. Cześć!
Cześć!